Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, ten film może odmienić twoje życie. Problemy z prostatą stają się coraz powszechniejsze wśród starszych mężczyzn, a wielu z nich nawet nie zdaje sobie sprawy, że codzienne nawyki tylko pogarszają sytuację. Jeśli zauważyłeś częste oddawanie moczu, trudności z rozpoczęciem lub zakończeniem strumienia moczu, a nawet budzisz się w nocy, żeby pójść do toalety, twoja prostata może się powiększać w milczeniu. Ale prawda jest taka, że to nie zawsze kwestia starzenia się. To kwestia tego, co robisz każdego dnia. Jako lekarz widziałem mężczyzn w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu lat, którzy żyją bez bólu i w zdrowiu tylko dzięki zmianie kilku nawyków. Widziałem też innych, którzy cierpieli, bo zignorowali te sygnały ostrzegawcze. W tym filmie ujawnię dziesięć codziennych nawyków, które mogą powoli i po cichu powiększać twoją prostatę. A nawyk numer jeden jest najbardziej niebezpieczny ze wszystkich. Nie chodzi o to, żeby cię przestraszyć. Chcę dać ci właściwe narzędzia i wiedzę, które pomogą ci chronić zdrowie. Do końca filmu zrozumiesz, jak w naturalny i bezpieczny sposób powstrzymać rozrost prostaty. Więc obejrzyj go do końca i proszę, udostępnij go komuś, kto może potrzebować tych informacji. Zacznijmy od odliczania dziesięciu nawyków, które mogą obecnie powiększać twoją prostatę, nawet jeśli o tym nie wiesz. Nawyk dziesiąty. Ignorowanie pragnienia i pozostawanie odwodnionym. Możesz sobie nie zdawać z tego sprawy, ale picie zbyt małej ilości wody może po cichu wpływać na twoją prostatę. Seniorzy często ograniczają spożycie płynów, żeby unikać wizyt w toalecie, zwłaszcza w nocy. Ale ten nawyk sprawia, że mocz staje się bardziej skoncentrowany, co z czasem podrażnia pęcherz i prostatę. Prostata znajduje się tuż pod pęcherzem, więc gdy pęcherz jest przeciążony, wywiera nacisk na prostatę. Po drugie, przewlekłe odwodnienie prowadzi do stanu zapalnego, a stan zapalny to jeden z głównych czynników przyczyniających się do powiększenia prostaty. Wielu seniorów przyjmuje też leki powodujące odwodnienie, a jeśli nie piją wystarczająco dużo wody, problem się tylko pogłębia. Odwodniony organizm łatwiej gromadzi toksyny, co dodatkowo obciąża układ moczowy. Z biegiem lat te powolne uszkodzenia mogą prowadzić do powiększonej prostaty i częstych problemów z oddawaniem moczu. Rozwiązanie jest proste. Pij wodę w ciągu dnia w małych ilościach, nawet jeśli nie czujesz pragnienia. Dąż do tego, by twój mocz był przezroczysty lub jasno-żółty. To znak, że jesteś dobrze nawodniony. Odpowiednie nawodnienie uspokaja pęcherz, zmniejsza nacisk na prostatę i pomaga zapobiegać niepotrzebnym obrzękom. Nie unikaj wody z obawy przed częstym oddawaniem moczu. Traktuj ją jako naturalną tarczę wspierającą zdrowie prostaty przez wiele kolejnych lat.
Nawyk dziewiąty. Siedzenie przez długie godziny bez ruchu. Możesz kochać swój fotel, ale zbyt długie siedzenie może szkodzić tam, gdzie się tego najmniej spodziewasz – twojej prostacie. Kiedy siedzisz przez wiele godzin, zwłaszcza bez przerw, wywierasz stały nacisk na okolice miednicy. Ten nacisk ogranicza przepływ krwi do dolnej części ciała, w tym do prostaty. Z czasem słabe krążenie prowadzi do stanu zapalnego i może przyczynić się do powiększenia prostaty. Seniorzy, którzy spędzają zbyt dużo czasu na siedząco, czy to oglądając telewizję, pracując przy biurku czy czytając, są bardziej narażeni na problemy z układem moczowym i prostatą. To nie znaczy, że masz unikać odpoczynku. Chodzi o to, by się często ruszać i nie pozostawać bez ruchu zbyt długo. Mięśnie dna miednicy również słabną, gdy są nieaktywne, co utrudnia całkowite opróżnienie pęcherza. Prowadzi to do zalegania moczu, który dodatkowo podrażnia prostatę. Prosty nawyk, jak wstawanie co trzydzieści minut i spacer przez minutę lub dwie, może znacząco zmniejszyć to ryzyko. Delikatne rozciąganie, lekki spacer, a nawet kilka kroków po domu pomagają utrzymać przepływ krwi i zmniejszyć nacisk. Nie pozwól, by cichy styl życia przerodził się w głośny problem zdrowotny w przyszłości. Trochę ruchu teraz to duży krok w kierunku spokojnej, zdrowej i dobrze funkcjonującej prostaty. Nawyk ósmy. Picie zbyt dużej ilości kofeiny. Wielu seniorów lubi poranną kawę lub filiżankę herbaty po południu, ale zbyt dużo kofeiny w ciągu dnia może podrażniać prostatę i pęcherz. Kofeina działa moczopędnie, co oznacza, że zwiększa produkcję moczu i zmusza pęcherz do intensywniejszej pracy. Może również powodować częstsze skurcze mięśni wokół pęcherza, powodując nagłą potrzebę oddania moczu i przecieki. U osób z wrażliwą lub powiększoną prostatą ten dodatkowy nacisk to poważny problem. Ale działanie kofeiny na tym się nie kończy. Powoduje ona także napięcie mięśni w szyi pęcherza, co utrudnia jego całkowite opróżnienie. W rezultacie więcej moczu zostaje w pęcherzu, co jeszcze bardziej obciąża prostatę. Efekt? Więcej stanu zapalnego, częstsze wizyty w toalecie i większy dyskomfort. Choć jedna mała filiżanka kawy zwykle nie szkodzi, picie wielu filiżanek kawy, mocnej czarnej herbaty lub napojów energetycznych w ciągu dnia szybko się kumuluje. Klucz to umiar. Spróbuj przejść na kawę bezkofeinową lub herbaty ziołowe po pierwszej filiżance i obserwuj, czy objawy ze strony układu moczowego się poprawiają. Takie drobne zmiany mogą dać twojej prostacie odpoczynek, którego potrzebuje. Nie chodzi o to, by rezygnować z ulubionych rzeczy. Chodzi o znalezienie równowagi między przyjemnością a długoterminowym zdrowiem i komfortem. Nawyk siódmy. Codzienne jedzenie ostrych i przetworzonych potraw. Wielu starszych ludzi lubi wyraziste smaki, ale ostre i mocno przetworzone potrawy mogą po cichu podrażniać prostatę.
Ostre składniki takie jak chili, czarny pieprz czy ostre sosy mogą zwiększać stan zapalny w całym organizmie, w tym w gruczole krokowym. Oczywiście sporadycznie pikantny posiłek nie stanowi zagrożenia, ale regularne spożywanie takich potraw może prowadzić do podrażnień, zwłaszcza jeśli prostata już jest powiększona. Z kolei przetworzone jedzenie jest pełne konserwantów, sztucznych aromatów, soli i niezdrowych tłuszczów. Takie składniki nie wspierają twojego zdrowia. One je po cichu niszczą. Na przykład duże spożycie soli powoduje zatrzymywanie wody i dodatkowe obciążenie układu moczowego. Takie produkty jak chipsy, konserwowane mięsa, gotowe mrożone obiady czy fast foody mogą również zaburzać równowagę hormonalną, zwłaszcza poziom testosteronu, który ma bezpośredni wpływ na prostatę. Z czasem dieta pełna takich produktów prowadzi do zwiększonego stanu zapalnego, przyrostu masy ciała i zaburzeń hormonalnych, a to wszystko są czynniki ryzyka powiększenia prostaty. Jeśli twoje posiłki często pochodzą z paczek, a nie ze świeżych źródeł, twoja prostata może już to odczuwać. Skup się bardziej na naturalnych, przeciwzapalnych produktach, takich jak zielone warzywa liściaste, jagody i zdrowe tłuszcze. Zdrowa dieta nie musi być nudna, musi jedynie chronić twoje zdrowie, zwłaszcza jeśli chodzi o prostatę. Nawyk szósty. Zbyt długie wstrzymywanie moczu. Każdemu z nas się to zdarzyło. Wstrzymywaliśmy mocz, bo byliśmy zbyt zajęci lub zbyt daleko od toalety. Ale regularne powtarzanie tego nawyku może po cichu uszkadzać prostatę. Kiedy przez dłuższy czas przetrzymujesz mocz w pęcherzu, powoduje to jego rozciąganie i przeciążenie. Ten dodatkowy nacisk wywierany jest na prostatę, która znajduje się tuż pod pęcherzem. Z czasem prowadzi to do podrażnienia i obrzęku tkanki prostaty. Seniorzy są szczególnie narażeni, ponieważ mięśnie kontrolujące pęcherz i prostatę słabną z wiekiem. Wstrzymywanie moczu może również prowadzić do niepełnego opróżniania pęcherza, a to pozostawia resztki moczu, które stają się idealnym środowiskiem dla bakterii i stanu zapalnego. Może to prowadzić do infekcji, które dodatkowo drażnią prostatę i mogą zwiększyć jej objętość. Nie wspominając o tym, że dyskomfort może wpływać na jakość snu i nastrój. Aby chronić swoją prostatę, słuchaj sygnałów swojego ciała. Nie odkładaj wizyt w toalecie, zwłaszcza jeśli próbujesz lepiej spać w nocy lub zmniejszyć nocne parcie na mocz. Prosty nawyk. Pójście do toalety, gdy tylko poczujesz potrzebę, może zapobiec długofalowym problemom. Pamiętaj, twój pęcherz i prostata to zespół. Jeśli jeden jest pod napięciem, drugi również to odczuje. Nie ignoruj wezwania natury. To jedna z twoich najlepszych form obrony.
Nawyk piąty. Palenie papierosów lub wdychanie dymu z drugiej ręki. Palenie to jeden z najgorszych nawyków dla prostaty, a nawet przebywanie wśród palaczy jest szkodliwe. Chemikalia zawarte w papierosach ograniczają przepływ krwi, zwiększają stan zapalny i uszkadzają delikatne tkanki, w tym te znajdujące się w prostacie. Palenie zwiększa również stres oksydacyjny, co pogarsza zdolność organizmu do samonaprawy z upływem czasu. Może to prowadzić do zapalenia prostaty, jej powiększenia, a nawet zwiększać ryzyko zachorowania na raka prostaty. U seniorów szkody narastają szybciej. Im dłużej byłeś narażony na dym, tym większe koszty dla twojej prostaty. Palenie obniża również poziom istotnych antyoksydantów w organizmie, osłabiając naturalną obronę przed problemami z prostatą. Nawet jeśli rzuciłeś palenie wiele lat temu, przebywanie regularnie w towarzystwie palaczy wciąż może ci szkodzić. Jeśli nadal palisz, porozmawiaj z lekarzem o sposobach rzucenia. Dostępne są narzędzia wsparcia, zamienniki nikotyny, a nawet naturalne terapie, które mogą pomóc ci przejść ten proces bezpiecznie. Korzyści pojawiają się niemal natychmiast. W ciągu kilku tygodni poprawia się krążenie, zmniejsza się stan zapalny, a prostata może zacząć się regenerować. Jeśli nigdy nie paliłeś, wprowadź zasadę całkowitego unikania dymu tytoniowego. Ta jedna decyzja może dodać ci lat lepszego zdrowia prostaty i mniejszej liczby problemów z oddawaniem moczu. Nigdy nie jest za późno, by zacząć chronić swoje ciało. Nawyk czwarty. Pomijanie regularnych badań kontrolnych. Wielu mężczyzn nie odwiedza lekarza, dopóki coś ich nie zaniepokoi. Ale to bardzo ryzykowne podejście, zwłaszcza po sześćdziesiątce. Prostata może się powiększać po cichu, bez wyraźnych objawów na początku. Regularne badania pomagają wykryć problemy wcześnie, zanim staną się poważne. Proste badanie kontrolne może ujawnić oznaki stanu zapalnego, infekcji lub zmian, które jeszcze nie powodują bólu. Na przykład badanie per rectum oraz test P S A są nieinwazyjne, szybkie i często ratują życie. Pomijanie takich rutynowych kontroli oznacza utratę szansy na wczesne działanie. Niektórzy mężczyźni czują się niezręcznie, mówiąc o problemach z oddawaniem moczu lub dotyczących prostaty, ale im wcześniej się odezwiesz, tym więcej masz opcji, by poradzić sobie z problemem naturalnie. Odkładanie badań może sprawić, że drobne dolegliwości przerodzą się w poważne, takie jak zatrzymanie moczu lub infekcje prostaty.
Wizyta u lekarza przynajmniej raz w roku w celu omówienia zdrowia prostaty to nie tylko spokój ducha, to skuteczne narzędzie profilaktyki. A jeśli coś zostanie wykryte wcześnie, często nie są potrzebne leki ani zabiegi chirurgiczne, wystarczą zmiany stylu życia. Nie czekaj, aż objawy staną się nie do zniesienia. Profilaktyka to najrozsądniejszy nawyk, jaki może przyjąć każdy mężczyzna po sześćdziesiątce, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie prostaty. Nawyk trzeci. Spożywanie zbyt dużej ilości czerwonego mięsa. Czerwone mięso może być stałym elementem twojej diety, ale jedzenie go codziennie może po cichu powiększać prostatę. Badania pokazują, że duże spożycie czerwonego mięsa, zwłaszcza przetworzonych produktów takich jak boczek, kiełbasy czy wędliny, wiąże się ze zwiększonym stanem zapalnym w organizmie, w tym w prostacie. Nasycone tłuszcze i chemikalia stosowane w przetwórstwie mięsa są głównymi sprawcami. Zakłócają równowagę hormonalną i podnoszą poziom stresu oksydacyjnego, co powoduje zapalenie prostaty u starszych osób. Proces trawienia również zwalnia, a czerwone mięso dłużej się trawi. Ta spowolniona trawienie pogarsza problem, prowadząc do przyrostu masy ciała i nacisku w okolicy miednicy. Nie musisz od razu przechodzić na wegetarianizm, ale ograniczenie czerwonego mięsa do razu lub dwóch razy w tygodniu może dać dużą różnicę. Zastąp je chudymi białkami, takimi jak ryby, rośliny strączkowe czy grillowany kurczak, a także spróbuj więcej posiłków roślinnych, bogatych w błonnik, takich jak gulasze z soczewicy czy zupy warzywne. Te potrawy wspierają zdrowie prostaty i poprawiają trawienie. Twoje ciało podziękuje ci mniejszą ilością objawów, większą energią i lepszą długoterminową funkcją prostaty. Nie musisz rezygnować z ulubionych potraw, no po prostu jedz mądrzej. Twoja prostata odczuje różnicę przy każdym zdrowszym posiłku. Nawyk drugi. Noszenie zbyt dużej ilości tłuszczu brzusznego. Z wiekiem nadmiar tłuszczu w okolicy brzucha to nie tylko kwestia wyglądu. To poważny sygnał ostrzegawczy dotyczący problemów z prostatą. Tłuszcz brzuszny produkuje substancje zapalne, które krążą w całym organizmie, także w gruczole krokowym. Ten przewlekły, niskiego stopnia stan zapalny drażni prostatę, przyczynia się do jej powiększenia i zwiększa ryzyko problemów z oddawaniem moczu. Mężczyźni z większym obwodem talii częściej mają powiększoną prostatę, częste nocne wizyty w toalecie, a nawet problemy z erekcją. Dodatkowy tłuszcz zaburza także równowagę hormonalną, zwłaszcza poziomy testosteronu i estrogenu, które wpływają na wielkość prostaty.
Rozwiązaniem nie jest drastyczna dieta, lecz powolne, systematyczne zmiany. Krótki codzienny spacer, mniejsze porcje i ograniczenie cukru mogą zacząć topić tłuszcz brzuszny. Nawet utrata kilku kilogramów może przynieść zauważoną ulgę w objawach ze strony układu moczowego. I nie zapominaj, że tłuszcz brzuszny naciska na pęcherz i narządy miednicy, pogarszając nacisk na prostatę. Osiągnięcie zdrowego obwodu talii, zazwyczaj poniżej stu czterdziestu centymetrów, to jeden z najlepszych kroków dla długoterminowego zdrowia prostaty. Nie ignoruj wagi wokół swojego brzucha. To nie jest tylko tłuszcz. To sygnał. Twoje ciało jest pod napięciem. Zredukuj go, a poczujesz ulgę nie tylko w spodniach, ale też w swojej prostacie. Nawyk pierwszy. Nieradzenie sobie z przewlekłym stresem. To nawyk, który większość seniorów ignoruje, ale jest też najbardziej niebezpieczny. Przewlekły stres to ciche zapalenie prostaty. Kiedy jesteś ciągle niespokojny, spięty lub zmartwiony, twoje ciało uwalnia hormony stresu, takie jak kortyzol. Z czasem hormony te powodują stan zapalny, napięcie mięśniowe oraz zaburzenia hormonalne, które bezpośrednio wpływają na prostatę. Stres powoduje napięcie mięśni miednicy, co ogranicza przepływ krwi i drażni nerwy otaczające prostatę. Obniża również funkcję układu odpornościowego, przez co trudniej jest walczyć z zapaleniem lub infekcją. Seniorzy często noszą stres w sobie w milczeniu. Problemy finansowe, rodzinne, zdrowotne, to wszystko się kumuluje. W efekcie pojawia się częstsze oddawanie moczu, ból, naglące parcie i powiększona prostata. Ale jest dobra wiadomość, możesz to kontrolować. Proste nawyki, takie jak codzienne głębokie oddychanie, lekka aktywność fizyczna, rozciąganie, a nawet dziesięć minut ciszy każdego dnia mogą obniżyć poziom stresu. Śmiech, kontakt społeczny i sen to lekarstwo dla twojego umysłu i prostaty. Radzenie sobie ze stresem to nie tylko kwestia dobrego samopoczucia, to kwestia leczenia ciała od środka. Ta jedna zmiana może pomóc zmniejszyć objawy i zatrzymać wzrost prostaty naturalnie. To najpotężniejszy krok, jaki możesz dziś podjąć dla zdrowszego, spokojniejszego i bardziej komfortowego życia. Teraz, kiedy znasz dziesięć nawyków, które po cichu powiększają twoją prostatę, pojawia się pytanie, co zrobisz dalej? To nie są drobne zmiany. To potężne kroki, które mogą zapobiec miesiącom, a nawet latom dyskomfortu, bezsenności i niepotrzebnych leków. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, czas działać jest właśnie teraz. Nie czekaj, aż objawy się pogorszą. Zacznij od zmiany choćby jednego nawyku w tym tygodniu. Pij więcej wody, chodź trochę więcej na spacer. Powiedz nie dodatkowemu plasterkowi boczku. Każde działanie się liczy. Twoja prostata nie wyzdrowieje z dnia na dzień.
Ale z odpowiednimi nawykami i odrobiną konsekwencji twoje ciało może zdziałać cuda. Dziękuję za oglądanie i proszę, jeśli ten film ci pomógł, podziel się nim z przyjaciółmi, braćmi lub kimkolwiek, kto ma ponad sześćdziesiąt lat i potrzebuje tych informacji. Nie jesteś sam na tej drodze, a z odpowiednią wiedzą nigdy nie jesteś za stary, by zacząć się leczyć. Dbaj o swoją prostatę, a ona zadba o ciebie.